Rozdział drugi. Poszukiwanie środków na wyprawę. Najbardziej ze wszystkich zajęty był bez wątpienia D'Artagnan, chociaż jemu, jako gwardziście, wszystko łatwiej by przyszło niż panom muszkieterom, którzy byli wielkimi panami. Ale nasz Gaskończyk, choć z młodszej linii, był z usposobienia przewidujący i chciwy, a nawet tak próżny jak sam nieledwie Portos. Prócz tej myśli, wyłącznej na pozór, niemniej go trapił niepokój nie tyle egoistycznej natury. Daremnie bowiem wywiadywał się o panią Bonacieux. Znikąd żadnej nowiny. Pan de Treville mówił o niej z królową. Ta, nie wiedząc, co się z nią dzieje, obiecała kazać jej szukać. Obietnica ta jednak była zbyt nieokreślona, aby zaspokoić D'Artagnana. Athos nie wychodził z pokoju. Mamy 2 tygodnie tylko przed sobą, mówił do towarzyszów swoich, mniejsza o to. Jeżeli nie znajdę nic przed upływem tego czasu, to jest, jeżeli nic do mnie nie przyjdzie, a nadto dobrym katolikiem jestem, aby roztrzaskać sobie głowę strzałem pistoletu, zadrę należycie z 4 gwardzistami jego eminencji albo z 6 Anglikami i dopóty będę się bił, dopóki się który nie znajdzie, kto mnie ubije, co prędzej czy później musi mnie spotkać. Powiedzą wtedy, że poległem w sprawie królewskiej, spełnię więc obowiązek służby i uniknę potrzeby ekwipowania. Portos wciąż się przechadzał z rękami w tył założonymi, kiwając głową i mówiąc: spróbuję, może mi się uda. Aramis, stroskany, nieufryzowany, milczał. Nieszczęsne te szczegóły dają nam miarę rozdrażnienia, jakie zapanowało w zgromadzeniu. Trzej przyjaciele, gdyż, jak się rzekło, Athos poprzysiągł, że palcem nawet nie kiwnie dla umundurowania się, trzej przyjaciele skoro świt wychodzili z domu i powracali późną nocą. Włóczyli się po ulicach, szukając na bruku, czy przechodzień jaki nie upuścił sakiewki. Rzec by można, że tropią czyjeś ślady tak wytrwale i z uwagą przyglądali się każdej piędzi ziemi. Spotkawszy się, patrzyli na siebie z rozpaczą, jakby chcąc powiedzieć: znalazłeś co? Portos jednakże jako pierwszy, któremu jakiś pomysł przyszedł do głowy, trzymał się go wytrwale i wziął się do dzieła. Czcigodny Portos był człowiekiem czynu. Pewnego dnia spostrzegł go D'Artagnan, jak szedł w kierunku kościoła Saint-Leu i udał się za nim bez myśli. Wstąpił on w progi przybytku, podkręciwszy w przód wąsa i musnąwszy śpiczastą bródkę, co zwykle oznaczało u niego silny zamiar podboju. Ponieważ D'Artagnan postępował za nim nieznacznie, Portos nie przypuszczał, że jest widziany.
D'Artagnan wszedł za nim. Portos oparł się z jednej strony filaru, on zaś uczynił to samo z drugiej. Z kazalnicy ksiądz prawił kazanie i z tego powodu kościół był przepełniony. Portos zawzięcie przyglądał się kobietom, a dzięki troskliwym staraniom Mosketona powierzchowność jego nie zdradzała bynajmniej wewnętrznej niedoli. Kapelusz miał sfatygowany mocno, pióro spłowiałe fatalnie, hafty zaśniedziałe, a koronki nie trzymały się kupy. W półcieniu jednak drobnostki te nikły i Portos zawsze był pięknym Portosem. D'Artagnan spostrzegł na ławce najbliższej filaru, o który obydwaj byli oparci, jakąś piękność przejrzałą, przyżółkłą i zasuszoną, lecz wyprostowaną i sztywną za czarnym kwefem. Oczy Portosa spoczęły przelotnie i na tej damie, następnie począł strzelać wzdłuż całej nawy. Dama znów, płoniąc się co chwila, zerkała ukradkiem na płochego Portosa, ten zaś, dostrzegłszy to, coraz zapalczywiej rzucał na wszystkie strony spojrzenia strzeliste. Widocznie tem postępowaniem musiał do żywego dotknąć zakwefioną damę, gdyż gryzła wargi do krwi, drapała się po nosie i jak opętana kręciła się na siedzeniu. Portos, zauważywszy to, znowu podkręcił wąsa, musnął śpiczastą bródkę i jął mrugać na piękną damę siedzącą w pobliżu chóru, wielką jakąś damę widocznie, bo murzynek przyniósł poduszkę, na której klęczała, a za nią stała służebna z herbowym futerałem od książki do nabożeństwa w ręce. Czarno zakwefiona dama, śledząc spojrzenia Portosa, poznała, że spoczęły one na damie z aksamitną poduszką, murzynkiem i służebną, a Portos wciąż przypuszczał szturm, to mrugając, to palec kładąc na ustach, to przesyłając zabójcze uśmiechy, które rozjątrzyły naprawdę przekwitłą piękność. Ona też, bijąc się niby w piersi, chrząknęła tak groźnie, że wszyscy, nie wyjąwszy damy na czerwonej poduszce, zwrócili się w jej stronę. Portos jednak nie zmienił wcale swej taktyki. Zrozumiał dobrze, o co chodzi, lecz udał głuchego. Dama z czerwoną poduszką, jako piękność niezwykła, sprawiła wrażenie na damie w czarnym kwefie, która widziała, że ma niebezpieczną rywalkę, ale też nie mniejsze wrażenie wywarła na Portosie, który uznał, że była piękniejsza od damy w czarnym kwefie. Najbardziej wszakże wzruszony był D'Artagnan. Poznał on w niej damę z Meung, Calais i Douvres, którą mężczyzna z blizną na twarzy jego prześladowca powitał tytułem Milady.
D'Artagnan, nie tracąc jej z oczu, w dalszym ciągu śledził grę Portosa, która go mocno bawiła. Domyślał się, że dama w czarnym kwefie jest notariuszową z ulicy Niedźwiedziej, tem więcej, że kościół Saint-Leu niezbyt odległy był od jej mieszkania. Wywnioskował więc z tego, że Portos szukał zemsty za swój zawód w Chantilly, kiedy notariuszowa okazała się tak zacięta, iż poskąpiła swojej sakiewki. Jednakże pośród tego wszystkiego zauważył i to także, iż ładna twarzyczka nie odpowiadała na zalecanki Portosa. Wszystko więc było złudzeniem, lecz dla istotnej miłości i zazdrości prawdziwej ponad rzeczywistością górują złudzenia i mrzonki. Po skończonym kazaniu notariuszowa podeszła do kropielnicy. Portos wyprzedził ją i zamiast jednego palca całą rękę zanurzył. Uśmiechnęła się notariuszowa, sądząc, że dla niej się na to zdobył, lecz rychło i okrutnie się zawiodła. Gdy o trzy kroki była już od niego, odwrócił głowę, uparczywie wpatrując się w damę, która powstawszy zbliżała się z murzynkiem i służebną. Kiedy tuż przy nim się znalazła, Portos wyjął z kropielnicy rękę pełną wody. Piękna nabożnisia dotknęła drobnymi paluszkami grubej jego dłoni, przeżegnała się z uśmiechem i wyszła z kościoła. Tego już było nadto dla notariuszowej, żadnej już nie miała wątpliwości, że dama owa i Portos zalecają się do siebie. Gdyby była wielką panią, zemdlałaby niezawodnie, lecz jako zwyczajna notariuszowa poprzestała na odezwaniu się muszkietera z wściekłością źle pohamowaną. Cóż to, panie Portosie, nie podajesz mi wody święconej? Na dźwięk jej głosu drgnął Portos, jak człowiek zbudzony ze snu stuletniego. Pani! Wykrzyknął. To pani! Jakże mąż jej się miewa, kochany pan Coquenard! Czy zawsze taki sknera jak był? Gdzieżeż ja miałem oczy, żeby nie spostrzec pani w ciągu dwugodzinnego kazania? O dwa kroki znajdowałam się od pana, odparła notariuszowa, lecz nie widziałeś mnie, mając oczy jedynie dla pięknej damy, której podałeś święconą wodę. Portos udał zakłopotanie. A, pani zauważyłaś. Ślepą być trzeba, żeby tego nie widzieć. Tak, rzekł od niechcenia, jest to księżna, przyjaciółka moja, z którą bardzo rzadko spotkać się mogę z powodu zazdrości jej męża. Zawiadomiła mnie też, że aby się ze mną zobaczyć, będzie w tym skromnym kościółku w tak oddalonej dzielnicy. Panie Portosie, odrzekła notariuszowa, czy będziesz na tyle łaskaw podać mi na 5 minut ramię? Chętnie bym pomówiła z panem.
A jakże i owszem, pani, podchwycił Portos, mrugnąwszy do siebie samego jak szuler drwiący z partnera, którego udało mu się oszukać. W tej chwili właśnie przechodził D'Artagnan, goniąc milady. Spojrzał ukosem na Portosa i zobaczył odbłysk triumfu w jego oczach. Ech, rzekł do siebie, rozumując w duchu moralności niezwykle luźnej, właściwej tej miłej epoce. Ten będzie miał wyekwipowanie na termin. Portos, ulegając ciśnieniu notariuszowej jak łódź pod naciskiem steru, doszedł do klasztoru Saint-Magloire, miejsca mało uczęszczanego, z obu stron zamkniętego kołowrotem. We dnie spotkać tam było można żebraków jedzących i dziatwę igrającą. Ach, panie Portosie! Wykrzyknęła notariuszowa, upewniwszy się wpierw, że nikogo prócz zwykłej ludności tam nie było. Panie Portosie, jak widzę, wielki z pana zdobywca. Ja? Pani? Nadymając się przemówił Portos. Dlaczego? A te znaki porozumienia? A woda święcona? Ależ co najmniej księżniczka krwi, owa dama z murzynkiem i pokojową. Mylisz się pani, mój Boże, odpowiedział Portos. Jest to zwyczajna księżna. A ten laufer przy drzwiach oczekujący, a kareta ze stangretem w Liberii? Portos nie widział tego wszystkiego, lecz zazdrosne oko pani Coquenard niczego nie przepuściło. Żal mu się też zrobiło, iż od razu nie podniósł do rzędu księżniczek krwi damy z czerwoną poduszką. Ach, pieszczoch pięknych pań z ciebie, panie Portosie, z westchnieniem mówiła notariuszowa. Pojmuje pani, iż przy tej urodzie, w jaką uposażyła mnie natura, nie zbywa mi na powodzeniu. Mój Boże, jak ci mężczyźni zapominają prędko! Zawołała dama, wznosząc ku niebu oczy. Nie tak jednak jak kobiety, o ile mi się zdaje, odparł Portos, gdyż mogę powiedzieć, iż stałem się pani ofiarą, kiedy ranny, umierający widziałem się opuszczony przez chirurgów. Ja, potomek znakomitego rodu, który polegałem na przyjaźni twojej, o mało nie umarłem z ran, a następnie z głodu w podłej oberży w Chantilly i to bez słówka odpowiedzi na palące moje listy. Ależ panie Portosie, szepnęła notariuszowa, czując się winną według pojęć wielkoświatowych z owego czasu, który poświęciłem dla ciebie baronowę. Wiem o tem, hrabinę, panie Portosie, księżnę, panie Portosie, bądź wspaniałomyślny, masz pani słuszność, nie będę już kończył. To mój mąż nie chciał słyszeć o pożyczce. Pani Coquenard, przypomnij sobie pierwszy twój list, który zachowałem wyryty w pamięci. Notariuszowa jęknęła głucho. Bo też za wielką była suma, której żądałeś.
Pani Coquenard, dałem ci pierwszeństwo. Gdybym był napisał do księżnej, nazwiska jej nie wymienię, bo dobrze wiem, co to jest kompromitować kobietę, lecz i to wiem także, iż mogłem był napisać tylko do niej, a przysłałaby mi tysiące. Dama uroniła łzę. Panie Portosie, przysięgam, że ukarałeś mnie straszliwie i jeżeli w przyszłości w wypadku podobnym się znajdziesz, udaj się tylko do mnie. Fe, pani, odezwał się Portos niby obrażony. Nie mówmy o pieniądzach, proszę, to poniżające. Już więc nie kochasz mnie, zwolna i smutno wymówiła notariuszowa. Portos milczał wyniośle. Tak mi odpowiadasz? Rozumiem niestety. Pomyśl pani, jaką wyrządziłaś mi obelgę, tkwi ona tu, rzekł Portos, kładąc rękę na sercu i przyciskając je silnie. Załagodzę ją, cóż, zgoda? Portosie drogi. Wreszcie, cóżem ja żądał od ciebie? Ciągnął dalej Portos, dobrodusznie wzruszając ramionami. Tylko pożyczki. Ostatecznie nie jestem człowiekiem bez rozumu, wiem dobrze, że pani bogata nie jesteś, a mąż twój dobrze musi wysysać krew ze swoich klientów dla wyciągnięcia kilku nędznych talarów. O, gdybyś była hrabiną, margrabiną lub księżną, to co innego. Nigdy bym ci tego nie przebaczył. Notariuszowa czuła się urażona. Dowiedz się, panie Portosie, że kasa moja jakkolwiek notariuszowska jest może lepiej zaopatrzona niż tych twoich arystokratycznych brunetek. Wyrządzasz mi podwójną obelgę, rzekł Portos, puszczając jej ramię, bo skoro jesteś bogatą, odmowa twoja nie ma usprawiedliwienia. Gdy mówię, żem bogata, podjęła żywo notariuszowa, widząc, że zapędziła się zbytecznie, nie należy brać tego dosłownie. Właściwie nie jestem bogata, ale mam się dobrze. Pani, posłuchaj mnie, rzekł Portos. Nie mówmy o tym, proszę. Nie poznałaś się na mnie? Wszelkie uczucie między nami wygasło. Niewdzięcznik. A, uskarżaj się, radzę ci. Wynoś się razem ze swoją piękną księżniczką, nie zatrzymuję. Nie jest ona bynajmniej szpetna. Panie Portosie, raz jeszcze mnie wysłuchaj, ostatni raz. Kochasz mnie jeszcze? Niestety, pani, ozwał się ciężko melancholijnym głosem, gdy wybieramy się na wojnę, na której przeczucie mi mówi, że zostanę zabity, o nie mów tak! Krzyknęła dama, wybuchając łkaniem.
Coś mi tak mówi, ciągnął Portos coraz więcej ponurym głosem. Powiedz lepiej, że znowu się zakochałeś. Wcale nie, mówię szczerze. Nic nowego mnie nie wzrusza, a nawet czuję tam, w głębi serca mego, coś, co za tobą przemawia, lecz jak wiesz, a może i nie wiesz, za 2 tygodnie zaczyna się wojna złowieszcza. Strasznie będę zajęty wyekwipowaniem się mojem. Potem czeka mnie podróż do Bretanii dla odwiedzenia rodziny i zrealizowania sumy potrzebnej na wyjazd. Dostrzegł ostatnią walkę, jaką staczała miłość ze skąpstwem. A ponieważ księżna, którą widziałaś w kościele, ma dobra przylegające do moich, razem puścimy się w drogę. Wiesz dobrze, iż podróż nie tak się przykrzy, kiedy się ją odbywa we dwoje. Czy nie masz przyjaciół w Paryżu? Zagadnęła notariuszowa. Sądziłem, iż mam ich, rzekł Portos, przybierając na nowo wyraz melancholijny. Przekonałem się jednak, iż jestem w błędzie. Masz ich, masz, panie Portosie, odparła notariuszowa w uniesieniu, które zdziwiło ją samą. Przyjdź jutro do nas. Jesteś synem mojej ciotki, a zatem bratem ciotecznym. Przybywasz z Neuilly w Pikardii, masz kilka spraw w Paryżu, a nie znasz żadnego adwokata. Będziesz pamiętał? Jak najwyborniej. Przyjdź w godzinie obiadowej. I owszem, a z moim mężem trzymaj się ostro, bo to stary lis przebiegły pomimo 76 lat. 76 lat, piękny wiek. Późny wiek, powiedz lepiej, panie Portosie, to też biedaczysko drogie może zostawić mnie lada chwila wdową. Ciągnęła notariuszowa, rzucając na Portosa znaczące spojrzenie. Na szczęście intercyzą ślubną umowa majątkowa zawarta na przeżycie. Cały majątek? Zagadnął Portos. Cały. Przewidująca z ciebie kobieta, droga pani Coquenard, rzekł Portos, czule ściskając jej rękę. A zatem zgoda między nami, drogi panie Portosie? Wdzięcząc się zapytała. Na całe życie, podobnież odpowiedział Portos. Do zobaczenia więc, mój zdrajco. Do widzenia, zapominajko moja. Do jutra, aniele mój. Do jutra, światło mego życia.
Zapraszam do subskrypcji kanału naszeczytanie.pl.